Cześć, siemano, z tej strony Filip i dzisiaj będziemy grali w Scary Teacher, drugi to już odcinek. No to zaczynamy. Okej. Pani straszna nauczycielka tam kurze chyba zmiatała. Fin on look cat. To co ona kota tu uwięziła? Czy potrzebujemy kluczu, ale to można też użyć chyba. Tak. Unlock the ka ga kakę. A gdzie jest ten kot? A może tam, gdzie on, ta straszna nauczycielka, widzowie, wkurzała te kurze chyba. Tutaj jest ten kotek. Myślę, że się udało, widzowie. Okej, widzowie, teraz robimy kolejną misję w Scary Teacher. Okej, to już to jest druga misja i... O, torta pani straszna nauczycielka ma. Chyba żadnego tańca nie weźmiemy, widzowie. Widzowie, jak wy też nie lubicie reklam, to dajcie łapkę w górę. Ja nie lubię bardzo tych reklam. Przejdziemy tu przez okno. Albo nie, nie tu, bo może tutaj ta straszna na... nauczycielka tu może przyjść. Chyba musimy iść do kuchni. Po fajerwerkę, tak myślę. Nie wiem. Teraz to.
Chyba tak. Nie. Już, chyba zniszczyłem tę misję. Klucz. Nie, nie. Ona tu już idzie. Szybko. Do szopy. Może tam w szopie będzie coś. Nie rozumiem. Błędnie misja. Od nowa ją robimy. Znowu reklama. Widzowie, już się nareszcie skończyła ta reklama, to wracamy do misji. I chyba tam obok stołu, widzowie, leży no ta petarda. Nie bierzemy żadnego gazu, widzowie. Znowu reklama, widzowie. Ta reklama nawet była krótka, widzowie. Już wiemy, że bab- że pa- pani straszna nauczycielka pójdzie. Yy, no, na górę pójdzie. Ale ja wolę tu jednak przejść. Czemu to okno... To okno było już kiedyś zaburo, zamurowane? Dziwne. Ona tu wejdzie. Za trzy, dwa, jeden. Czyli jednak widzowie tam... A, straszna nauczycielka! Ale się przestraszyłem, widzowie. Ona tam może być.
Szybko, szybko uciekamy. Ale widzowie, ta misja jest bardzo ciężka. O nie, ona tam teraz pójdzie. Ja przegram to. A nie, jednak dobrze misja zrobiona. <clears throat> Okej, widzowie, robimy kolejną misję. Reklama znowu, widzowie. Okej, widzowie, teraz robimy kolejną misję. Nie, nic nie chcę kupić. Okej. Co? Widzowie, znowu reklama. Widzowie, nawet u... krótka była ta reklama. Okej, co tam piszą? Ale gdzie Spider, czy co? A, że do ksi- książki mam chyba dać. To chyba zabiorę. Niszczy tam kłódki. No to nie. Nie, tam jest straszna nauczycielka, to nie. A, rękawiczki. I teraz mamy otworzyć i zabrać pająka. Ale tam pewnie będzie straszna nauczycielka. A nie, na- straszna nauczycielka schodzi na dół. To szybko sobie tam przejdę. Nie. Szybko do książki. Nie! Nie! Na drabinę. Drabino życia.
To misję szybko trzeba zrobić. Nie, ona już idzie na dół. Czemu oni jakiegoś sprinta nie dodadzą do tej gry? Okej. Już y, idziemy. No i widzowie, koniec misji. Nawet ta misja była ciężka, ale trochę krótka. To mi się nie przydało, więc rzucam. Jak chcecie kolejny odcinek ze Scary Teacher, to zostawcie. Teraz p- pobijemy to, bo ostatnio daliście pięć y, łapek w górę, a teraz y, to pobijemy to dziesięć łapek w górę. No to widzowie, już kończymy ten odcinek, no to pa!